Milewo Radio, Sierra Papa Charlie Bravo Echo, aktualnie nad lotniskiem, wysokość 1800 i będziemy podchodzić do pasa 1.8.
O, ten kwadratowy las, te zabudowania przez i ta droga ten. Jak byśmy lecieli tu od tej strony i byśmy przed tym wykręcili tu, to, tak, przed laskiem, przed tą drogą na tych polach, to właśnie tu idealnie wtedy, wiesz, podejdziemy sobie do tego.
Przed laskiem wtedy. No rozumiem.
To możemy tak zakręcić w lewo i w lewo w sumie, dwa razy w lewo.
Robię jeszcze zdjęcie lotniska.
A, no jasne.
Ładnie widać pas. To będziemy podchodzić.
No dobra, to możemy tak, o ten kwadratowy las i ta droga, także to taki, tak, teraz za lasem, za tą drogą, jak tam zakręcisz, to akurat idealnie.
Za lasem teraz trzeba będzie tą drogę tam.
Tak, żebyś tam na tej krzyżówce lasu i tej drogi, żebyś tak 1000 miał i będzie idealnie. Później tam klapy dyszki wyrzucić, a tutaj bliżej już 20. Idealnie.
Tam dyszki, klapy.
No. Tak, w dół, w dół trzymamy, do góry. No i super właśnie. Tutaj z reguły jak jeszcze nie było śniegu, to te dwa pola były zielone, a takie jedno brązowe. Jak na to brązowe idealnie przycelowałeś, to do Milewa trafiłbyś.
Aha. Milewo Radio, Sierra Papa Charlie Bravo Echo na prostej do 1.8.
Tam 30.
No, to śmiało. Tutaj jak jest ta bramka, nie ma tych drzewek, to 500 feet. Tak jak po drugiej stronie podchodzimy, jest ta linia napięcia, to też 500 na zegarku, żebyś miał. Tak możesz celować, wiesz, tą część pasa i tak spokojnie mówię. Najpierw na tył, później delikatnie dajemy w przód. No zresztą tak jak mamy 30, to nas szybciej i tak właśnie wyhamuje na ziemię. No wieje w osi, lekki ten wiaterek jest, więc żadnych rotorów, podmuchów nie powinno też być. No, kółko, <laughs> bokiem.
Słucham?
Bokiem, bokiem jeźdzę, usłyszałem w sensie, że jednak, wiesz, jest lekki poślizg. Pohamujesz lekko teraz pewnie to...
Ale jak lądowanie w porządku?
Nie, tak, fajnie, fajnie, fajnie. Dobrze tą mocą podreperowałeś, bo byśmy pewnie przepadli tak to normalnie, a tak to fajnie to poszło.
No, no, no.